Cześć, siemano, jestem Gentelix. Yy, witam w League of Legends, w sensie, powiem tak. Moment, sprawdzę tylko, czy się wszystko nagrywa tak, jakbym chciał. Okej. Momencik. Git. No, więc witam w League of Legends. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że miałem zajebistą gierkę Garenem, yy, ale coś się spierdzieliło na nagraniu i no po prostu nie byłem w stanie tego ani zmontować, ani naprawić, ani nic. Więc stwierdziłem, że włączę nagrywanie na powtórce, nie? Powtórka yy, z Lola jakby, nie? Sobie włączymy.
Witaj w Summoner's Rift.
Trochę przyspieszymy. Yy, no. Mamy tutaj Jona, mamy Jhina, Seta i Vel'Koza, co nie?
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
W mojej drużynie. W przeciwnej to wiadomo jest Kayn, Teemo, Anka, Rakan i Xayah. I te, sytuacja wygląda w ten sposób, że miałem grać na Teemo na topie. I on w tym momencie jakoś za niedługo napisze coś w stylu, że jak ja mam grać na Ankę na midzie, co nie?
Pojawiły się stwory.
Ja mu zaproponowałem zamianę. Chłop się zgodził. O, właśnie to było tutaj. Chłop się zgodził, więc się zamieniliśmy. Ja poszedłem sobie na mida na Ankę, on sobie grał na tego. Na y, Timora, co nie? Na topie. Poszło mu tak średnio, ale ewidentnie był zadowolony. W sensie, jak był zadowolony, to proszę bardzo. Ja tam nie miałem problemu grać w Ankę. Zresztą sami potem zobaczycie, jakie oro było. Wystartowałem sobie z mieczem i z potką, no to tak klasycznie, co nie? Ogólnie rzecz biorąc, moje runy to były w tym meczu yy, Sandał, bo pomyślałem sobie, jako że będę grał w Timora prawdopodobnie, tak, tak wiecie, nie wiedziałem, że się zamienię po prostu na Ankę. Yy, jako że grał, myśl, pomyślałem sobie, będę grał w Timora, to potrzebuję prędkości, żeby do niego dobiec, co nie? Bo on ma tą swoją prędkość na W, więc potrzebowałem prędkości, żeby go dorwać, co nie? Na tym topie. A Sandał dobrze działa z Garenem, jak coś. Polecam, naprawdę serdecznie. Także po prostu walę sobie miniona na łeb. Sandał się aktywuje, ja podbiegam, mogę zrobić jakiś ten, wymianę damage'u. Także jak coś, to, to Sandał to jest dobry item. Znaczy dobry item, dobra runa na Garena. Yy, trochę zaorany był nasz botlane, ale później tak kuźwa zaorałem resztę kuźwa teamu, że naprawdę <laughs> już nie chcieli nawet grać, więc... Więc naprawdę. O, tu w tym momencie chyba pierwsza krew będzie, no. I to double w dodatku, proszę, to powiedzmy. To, czy tam Jon zginął? Nie. E, ogólnie ja sobie tutaj też potem za, za chwilę jakoś zgarnę killa na tym midzie, tylko w bardzo głupi sposób, w sensie nie, kompletnie się tego nie spodziewałem, że tak to będzie wyglądało, naprawdę. Zaraz zobaczycie, może troszkę przyspieszymy.
No, no, no. O, tam prawie zabili Timora, to była fajna akcja, pamiętam. Tam była fajna akcja z, z Seta, że prawie zabił. O, właśnie tutaj. W tym momencie, patrzcie, co ja zrobiłem. Rzuciłem sobie Ignite'a, bo mówię, zostawię ją na low. Niech sobie będzie na low i po prostu, wiecie, ucieknie. Właśnie to była ta akcja. Jeszcze moment, wr- wrócimy na chwilę do tego. To było kuźwa coś. Patrzcie na to, zapauzuję. Zrobiłem akcję typu e, uderzę miniona, odpalę se Sanda, podbiegnę do Anki, rzucę jej Q, rzucę jej Ignite'a, niech zostanie na low, może cofnie do bazy, ja sobie w tym czasie spokojnie spuszuję, wezmę plate'y z wieży, co nie? Tylko że ona nie cofnęła, więc co kuźwa Garen sobie wtedy myśli? O, typ nie cofnął, zostało mu low, to jest pora na tower dive'a, skoro mam Q i flasha, co nie? No i wyszło jak wyszło. Mam tylko miecz do rana, więc kuźwa zjebałem totalnie, bo mówię, nic, szczerze, byłem przekonany, że to jedno Q wystarczy. Byłem tak przekonany święcie, że to Q wystarczy, że po prostu poleciałem pod tą wieżę. No i jak widać, się skończyło to w ten sposób, że po prostu zabrakło obrażeń. Anka mnie prawie zabiła, ale na szczęście dogoniłem ją jeszcze tam. Bo już nie mogłem odpuścić. No kurde, jak już tower dive'owałem tak mocno, to już trzeba było do końca lecieć. Tak jak mówiłem, bot dostaje w dupę zero jeden, zero dwa. Nie ma tragedii, co nie? Jeszcze nie jest tragicznie. Kayn tutaj siedzi na tym bocie, trochę gankuje. Ale Jhin widzę tutaj nice nawet ogrywa. Co ja kupiłem za pierwszy item? Buty se kupiłem. Buty to jest podstawa na Garenie, żeby zapierdzielać, co nie? I dwa mieczyki do, dla obrażeń. Obrażenia się przydadzą, bo potem jak zobaczyłem, że mi obrażeń brakuje, no to stwierdziłem, pierdzielę, muszę mieć obrażenia, co nie? Wiecie, o co chodzi. Gdzie ten Kayn uciekł właśnie? A tutaj, bo ja nie wiedziałem, gdzie on jest. Ja byłem przekonany, że on pójdzie tędy gdzieś, ale ewidentnie, no, jak widać, poszedł gdzieś indziej. Więc Ankę tutaj sobie chciałem pogonić, ale wiedziałem, że ona mnie tutaj... Okej, zestunuję, to było pewniaczek. Chciałem tutaj Kayna załatwić właśnie, jak biegłem na bota, ale no nie wiedziałem, gdzie on uciekł, co nie? Więc sobie dałem spokój. W ogóle zobaczcie, jaki dobry clear ma Garen, to jest coś pięknego. I on na razie nie padł jeszcze od Timora, ale wiem, że jakoś niedługo powinien paść tam na topie. Nie, no jeszcze nie teraz chyba. I mówię, no ogólnie, ogólnie taka średnia drużyna. Nie, nie mówię, że jakaś zła, tragiczna, ale taka dosyć przeciętna. Też nie było źle, prawda? No, było spoko po prostu. Czy teraz i on umrze właśnie? Chyba tak. Dostał Ignite'a i trutkę. Nie ma szans. No. To było pewne. Ale idziemy z Setem na tego, na Timora, żeby go załatwić, bo no, ma połowę H P, więc... Zauważyłem, że on biegnie pod y, egzekucję, co nie? Więc poleciałem, wiecie, jakby bokiem trochę spróbować go dorwać, ale już widziałem, że nie ma sensu, że już Pójdzie egzekucja. No, trudno się mówi. Dobrze zagrał z drugiej strony ten Teemo. Dobrze zagrał z drugiej strony. To jest jego pierwszy dead i jest to egzekucja, więc nie oddał, wiecie, kasy za swojego killa. Więc szacun, szacun. Ładnie zagrał. Nie jest takim tępym Teemo jak każdy inny. Znaczy trochę jest, bo wziął Teemo na topa, gdzie Teemo najlepszy moim zdaniem jest na mida, bo Teemo ma tego speeda z W, co nie? Więc on może fajnie roamować sobie z mida. A na topie no to co? Połkuje tych top lanerów, co z tego jak potem przegra gry, gierkę całkowicie. Bo potem już nic nie zrobi Teemo. Także naprawdę Teemo, jak chcecie grać Teemo, lubicie grać Teemo, grajcie sobie nim na midzie. Jest dużo lepszy. Możecie sobie spuszować mida całkowicie, wiecie, maksymalnie jak tylko się da i roamować na bota, topa, do dżunglera, iść mu pomóc. Naprawdę Teemo Roamer jest czymś zajebistym, polecam każdemu. Natomiast Teemo na topie średni. O, tutaj czekałem na Ankę, bo przyszła zwardować. Wykorzystałem to przeciwko niej. Flesza spaliła. Ja chciałem ją tutaj może spróbować zabić, dlatego odpaliłem sobie już Ignite'a w trakcie E, pomimo że jeszcze miała dużo H P. Ale próbowałem, nie? Jakby, ale flashnęła, więc nie było okazji. Ale w sumie flash z drugiej strony też spalony, nie? No to, to z drugiej strony też nie tak źle. Ja sobie tutaj puszuję. O! I Tower Dive kolejny poleciał, bo już miałem ulta. Lubię Tower Dive'y na Garenie, to jest coś pięknego. Jeszcze cofnę sobie, bo aż mi się podobało. Wziąłem sobie plejcika, cyk, Q, E, wycofka po ulta i do widzenia. I nie cofam, nigdy nie polecam cofać w tych krzakach na przykład, po takim tower dive'ie, bo właśnie dżungler może iść sobie tutaj, albo w ogóle już być tutaj na redzie i do ciebie wpaść, więc nie polecam, bardzo niebezpieczna zagrywka to, co ja zrobiłem. Mi się udało, bo akurat Kayn cofnął do bazy. Nie wiedziałem o tym, ale mi się akurat udało. Także tak to wygląda. Co tam dalej? Tutaj ten bot zero jeden zero dwa nasz bot. To nie ma tragedii, bo na razie jakby nie, nie umierali dalej, co nie wiecie, o co chodzi. Top daje radę, zero jeden, ale nie fiduje, co nie? Farmi sobie, jest mu ciężko, ale daje radę. Na razie ja sobie zgarnąłem kolejnego killa na Ance. I na razie jesteśmy my do przodu w sumie. Znaczy nie, nie w killach, wiadomo, dwa pięć, czternaście k golda, my trzynaście, ale ja jestem bardzo do przodu, a ja nie jestem samolubnym graczem, ja zwykle potem pomagam swojej drużynie. Tutaj niestety Kayn, Kayn, Jon padnie. Prak-, prawie zabił, prawie zabił. Brakowało mu dosłownie odrobinkę, żeby zabić tego Timora. Ja generalnie mówię, Dobrze jest, jak ja się nafiduję, szczególnie jak gram na midzie, bo ja bardzo roamowo gram na midzie. W sensie, kurczę, no lubię tak, w taki sposób grać. Pomagać swojej drużynie, żeby wszyscy wygrali. Zobaczcie, co ja teraz robię. Chciałem roamować, ale Anka to wiedziała, więc mi tu ten zwardowała. Ją trochę obiłem, bo wiedziałem, że dam radę ją jeszcze trochę obić, ale teraz musiałem się wycofać, bo ma Tibersa, co nie? Już chciałem w ogóle roamować, o to chciałem, to, to chciałem przede wszystkim zauważyć w tym momencie, że poleciałem, wiecie, na roama, na topa chciałem polecieć i dobić tego Timora, bo to był darmowy frag. Teraz czekam tutaj grzecznie sobie na Seta, Set idzie. Mogłem mu zostawić, ale już zabrałem tego killa, więc whatever. Misiek, zaraz będzie rozwalony, pyk, pięćdziesiąt golda zawsze za miśka. Tu Herolda, nie wiedzieliśmy, że robi ten Kayn, ale no, nic mu to nie dało w zasadzie. Kolejny deady na bocie u nas. Ale nie ma tragedii, trust me. Zobaczycie, co się będzie potem działo. Zobaczycie, co się potem odpierdzieli, naprawdę. W tym momencie mam trzy jeden. Co nie? Nie ma tragedii. Xayah ma blue buffa. Xayah, Ziaja, wszystko jedno. Ma pogromcę krakenów. Timor dwa jeden zero. Not bad, nie jest źle. Wymiana jakaś ostra na tym topie, widzę. Ale jest git. Uj, wpadł w grzyba. To jest kuźwa wyrok na niego w tym momencie. No trudno. Ale ja wkraczam do akcji. Roamujący Garen z mida. Polecam. Patrzcie teraz. Timo sobie myśli, kurczę, przeżyję tutaj. A nie ma łatwo, kuźwa. Garen się kręci, byczku. Tutaj Ignite poszedł ode mnie. Mam już Q? Powinienem mieć Q zaraz. Ult poszedł. Jasne. Oczywiście, że tak. Puszowanie na prędkości. Myk, myk, myk. Kanon zgarnięty, zgarnięty. I tak się roamuje porządnie. Co prawda, biedny ten Jon padł znowu, bo za późno trochę zroamowałem, ale liczy się to, że tak czy siak zroamowałem, pomimo że za późno troszkę, i zgarnąłem dwa kile, więc worth it bardzo, moim zdaniem. Tutaj Ankę chciałem przestraszyć po prostu swoim Q. No tutaj nie zauważyłem, że Set się wbija w nią, bo jakby się, jakbym zauważył, nie spał, tylko kurde się wygłupiałem się, zamiast się skupić, to, to byśmy ją zabili może. W ogóle ciekawy build, patrzcie. Ja sobie wziąłem, bardzo szybko kupiłem buty prędkości. Czekajcie. Dobra, nie będę cofał, ale generalnie praktycznie od razu pierwszy item to były buty prędkości, a potem zbierałem na potęgę wichru. Wichury. Wichru? Wichury. Potęgę wichury.
Bo potęga wichury to jest kuźwa dodatkowe obrażenia po prostu, plus dash jeszcze. Dash jest kuźwa przezajebisty.
Dwa trupy w drużynie czerwonej.
Padli tam sobie, niestety. Ale ja tam zauważyłem okazję do zabicia. Zobaczcie, ile jest lowów. Anka low. Rakan low. Yy, ten Kayn nie jest super low, ale jest do zabicia. Jest do zabicia. Zobaczcie, że on nie ma nic tankowatego, on jest papierem. I teraz Garen wkracza do akcji. Q, zabity. Dash kuźwa z wichru. Prze z E, zabity. Teraz lecimy po Rakana, lecę. Ale widzę, że nie ma okazji za bardzo. I jednak jest. Rakan wbił się znowu. Kręciołek, ulti. I zaorane, kuźwa. dziewięćset pięćdziesiąt golda shutdownu za Ksaję. Zaorane, kuźwa, calculated wszystko. Ten ult był co prawda na styk, mogłem ciutkę może wcześniej zultować, ale udało się, udało się. Pochwalenie się maestrią, bo kuźwa to było zajebiste wejście, powiem wam szczerze. Byłem sam zaskoczony, że to się udało z jednej strony, a z drugiej strony byłem również pod wrażeniem, że to tak fajnie wyszło. Bo wyszło naprawdę świetnie. Q kuźwa w Kayna załatwiony, potem kręciołek i dash z tego itemu. Te, ten item jest zajebisty na Garena. Dash kuźwa z tego itemu do Anki, kręciołek zabił ją, potem goniłem Rakana, Rakan się wycofał, ale wrócił do walki i przez to zginął, bo go Jhin dobił. No i potem udało się jeszcze porobić tą Ksaję na kręciołka i krzaka, bo ona straciła agro na mnie. Nie mogła mnie uderzyć, bo wszedłem do krzaka na moment. I to już wystarczyło, żeby, wiecie, jej uprzykrzyć życie. I generalnie ulti też zagrało tutaj dużą rolę moje, ale mówię, no wyszło zajebiście, tak szczerze. Patrzcie teraz, kuźwa, kolejny roam będzie. Tylko że właśnie grzyby mi przerwały trochę tego roamu. No niestety, zdarza się, jest jak jest, co nie? Grzyby mi przerwały tego roama, nie dało się więcej zrobić na razie. Ale ja się nie boję. Ja pomogę spuszować po prostu Jonowi pod wieżę, miniony. I można tower dive'ować w związku z tym. Nie wiem, czy potrzebny był Ignite, bo prawdopodobnie bym go zabił ultem, ale wolałem się upewnić, że jakby wolałem Ignite'a rzucić dla pewności, że, że go zabijemy. I w tym momencie poszedł surrender od przeciwnej drużyny. Dziękuję za oglądanie. To był Garen kuźwa na midzie, totalne oro moim zdaniem. Naprawdę było fenomenalnie, byłem tak zadowolony z tej gry. No i cóż, no. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie. I trzymajcie się, na razie.